Przysięga odcinek 514. Plan Songul nie. Kobieta sądziła, że mąż przepisze na nią cały swój majątek, a ona już do końca życia będzie pławić się w... Tak się jednak nie stanie. Co postanowił? W 514 odcinku Przysięgi Feride zadręcza się z powodu tego, co się stało. Uważa, że Umit nie zasłużył na to, jak go potraktowała. Mężczyzna postanawia, Emir przypadkowo podsłuchuje ich rozmowę i jest zachwycony. Hikmet, Songul jest bardzo zawiedziona. Okazuje się, że dostanie tylko jeden apartament i samochód, a przecież liczyła, że odziedziczy sporą część majątku Hikmet. Tymczasem reszta ma zostać przepisana, w równych częściach, jego bratu, siostrze oraz dwój. Masal robi rodzicom niespodziankę. Feride prosi Umita, żeby jednak nie zwlekać ze Znów pojawia się Ilias. Postanawia w galerii znajdziesz kadry z 512 odcinka Przysięga, o czym jest seria. Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie, pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia. Przysięga odcinek 514 w piątek, 5 listopada 2021 roku, o godzina 16:05 w TVP1.